Pieśni towarzyszą ludziom od zawsze, tak jak muzyka, tak jak taniec. To są takie narzędzia, do których każdy z nas ma dostęp. Możemy po nie sięgnąć, kiedy jest nam trudno. Krąg Medycyny Pieśni to przede wszystkim spotkanie. Spotkanie społeczności, osób, które cenią pieśni, które kochają śpiewać, które odczuwają pieśni jako lekarstwa. Bo w moim rozumieniu pieśni prawdziwie są lekarstwami. Mogą przynieść radość, ulgę, mogą przynieść to, za czym tęsknimy, przynoszą dobrostan, poczucie przynależności. By uczestniczyć w kręgu medycyny pieśni, nie trzeba być wokalistą, nie trzeba mieć żadnego doświadczenia ze śpiewaniem, nie trzeba umieć rytmu, nie trzeba być muzykalnym. Każdy człowiek ma to narzędzie głosu. I te spotkania służą temu, by zaprzyjaźnić się ze swoim głosem, by go poznać, by go polubić. Więc nie jest to miejsce, gdzie uczymy się pieśni, to nie są żadne występy, nie trzeba umieć śpiewać ładnie. Po prostu można być i słuchać. Bo tak naprawdę śpiew, muzyka, bycie razem w dźwięku wynurza się ze słuchania. Więc my tu przychodzimy do Ogrodu Kreacji, by słuchać, by słuchać tego, co w nas, co w nas żywe, by słuchać siebie nawzajem, by słuchać ognia, wody, powietrza, ziemi i by dać się ponieść pieśnią. Zaproszeni są wszyscy, wszyscy ci, którzy pragniecie śpiewać, którzy chcecie słuchać, uczyć się pra, prastarej mądrości utkanej w pieśni. I to wydarzenie odbywa się w ekonomii daru. To oznacza, że możesz wnieść taką darowiznę, jaką czujesz, bądź wymienić się z nami innym sposobem, na przykład odbywając wolontariat w Ogrodzie Kreacji, bądź podarowując jakąś swoją umiejętność na rzecz fundacji. Dołącz do nas, jak tylko poczujesz, że pieśń chce wybrzmieć w tobie.